A, to wy. To poczekajcie, tylko wcisnę, bo się zmarnuje. Ale to syf. Cześć kochani, na wstępie oczywiście serdeczne dzięki za to, że jesteście i wspieracie ten kanał chociażby subskrypcjami. Dziękuję też serdecznie partnerowi kanału, firmie PRODIG-TEC, polskiemu producentowi mierników grubości lakieru. I coś mi tutaj zajączek podpowiada, żebyście sobie zerknęli w opis, bo jest naprawdę tęga promocja. Dalej dziękuję też wszystkim, którzy napisali do mnie w sprawie koszulek. Części odpisałem, części nie zdążyłem, pewnie jeszcze będę odpisywał. Mam nadzieję, że tak wreszcie znajdę chwilę czasu, żeby się tym zająć na poważnie i tyle. Lecimy z tematami.
Tak naprawdę.
Naprawdę ma to być odcinek poświęcony karom za nieprzerejestrowanie, oczywiście z zajączkami, bo tak naprawdę nie ma przepisu, który nas zmusza do przerejestrowania samochodu, natomiast są przepisy, które nas obligują do zgłoszenia sprzedaży lub nabycia pojazdu. Ale zanim do tego przejdę, jeden ważny temat. Dostałem bardzo dużo zapytań dotyczących nowych fotoradarów. Co warto wiedzieć z perspektywy kierowcy? Od początku marca mniej więcej Główny Inspektorat Transportu Drogowego rozpoczął zakrojoną na bardzo szeroką skalę akcję wymiany najstarszych urządzeń. Chodzi o fotoradary FOTORAPID, te takie w karmniczkach, w budkach dla ptaków, i one mają zostać wymienione w tym roku, a przynajmniej sto czterdzieści siedem takich urządzeń ma zostać wymienionych w tym roku na dwa typy zupełnie nowych fotoradarów. Te nowe poznacie po tym, że nie będzie już tych karmników, tych takich budek, tylko będą wielkie żółte słupy. Tak naprawdę są dwa typy, jak powiedziałem. Jeden się nazywa mesta Fusion R N i tych będzie dokładnie sto czterdzieści siedem, a drugi się nazywa multa radar C D i tych będzie sto. Co ważne, te wszystkie nowe fotoradary będą w tych samych lokalizacjach, w których wcześniej stały fotorapidy C M. Natomiast z perspektywy kierowców jedna bardzo ważna wiadomość. Stare fotorapidy to było generalnie średniowiecze, natomiast te nowe, bez różnicy, o których mówimy, to są Mercedesy wśród fotoradarów i one naprawdę dużo potrafią. Co na przykład? Potrafią mierzyć odległości między pojazdami, potrafią e, uwieczniać, jak przejeżdżacie sobie na przykład linię ciągłą, albo wyprzedzacie z nie z tej strony, z której trzeba, albo na przykład łamiecie zakaz skrętu w prawo czy w lewo bez różnicy. Chodzi mi o to, że w zależności od tego, jaki fotoradar będzie zainstalowany w tym nowym słupie, to on potrafi ogarniać naraz od sześciu do ośmiu pasów i to, co jest teraz najważniejsze.
Rozróżnia różne limity prędkości dla różnych pasów ruchu i rozróżnia pojazdy na zbliżaniu i na oddalaniu. Czyli jeżeli jedziecie sobie normalnie dróżką i jakiś tam, niech to będzie Janosik, was informuje, że dojeżdżacie do fotoradaru, więc zwalniacie, ale widzicie, że on stoi po drugiej stronie i wali do tych, co jadą z przeciwka, to jak go miniecie i standardowo wciśniecie sobie pedał przyspieszenia, to możecie się grubo zdziwić, bo taki jeden słup będzie w stanie ogarnąć oba kierunki ruchu. Także uwaga ode mnie taka, że nowe fotoradary, w przeciwieństwie do tych starych, które tak naprawdę niewiele potrafiły, strzelają też w plecy, więc nie ma tak, że mijacie i dzida, tylko mijacie i... No właśnie, piórko na gazie, bo się możecie zdziwić. Tutaj pewnie pojawią się pytania, czy te fotoradary rzeczywiście mogą być wykorzystywane na przykład do monitorowania odległości między pojazdami. Nie wiem, jak to wygląda w tej chwili z punktu widzenia przepisów, ale obiecuję, że się dowiem. Zapytam pani Moniki Niżniak z G I T D. Natomiast na pewno mogą być wykorzystywane właśnie do rejestrowania takich, nazwijmy to, statycznych, chociaż źle to powiedziałem, no bo jednak w ruchu, wykroczeń, które nie wymagają niczego y, mierzyć. W sensie takim, że jeżeli faktycznie przejedziecie podwójną ciągłą na przykład, to taki fotoradar jak najbardziej może być wykorzystany do tego, żeby wlepić wam za to mandat. Dokładnie tak samo jak na przykład z fotopstrykami, które monitorują wjazd na czerwonym świetle na skrzyżowania. One nie mierzą wtedy nic, tylko po prostu robią fotkę, jak ktoś łamie przepis, więc nie potrzebują żadnego tam zatwierdzenia typu z Głównego Urzędu Miar i tak dalej. Lista lokalizacji tych fotoradarów, jak powiedziałem, tam gdzie stały te stare, ale w opisie do filmu wrzucę Wam też swój artykuł, linka wychodzącego do Interii, tam będziecie mieli wyszczególnione te dwieście czterdzieści siedem lokalizacji. Najważniejsze, żebyście po prostu ogarniali, że bez różnicy, czy to jest ten mesta Fusion R N, czy też multa radar C D, bo jeden ogarnia sześć pasów, a drugi osiem, co tak naprawdę w polskich warunkach, tak jak powiedziałem, niewiele zmienia. Najważniejsze jest to, żebyście wiedzieli, że jeżeli stoi po przeciwnej stronie, to was też zmierzy, jak go miniecie. A teraz temat odcinka. Słuchajcie, sprzedałem swoje Volvo V siedemdziesiąt, bo często się mnie pytacie, skąd ja biorę te wszystkie absurdy, że muszę siedzieć nad tymi ustawami. Czasami tak jest, rzeczywiście siedzę nad tymi ustawami, ale czasami jest y, po prostu tak, że kupuję albo sprzedaję samochód i tak samo jak wy chciałbym coś załatwić.
Do czego zmierzam? Chodzi mi o zgłoszenie nabycia albo zbycia pojazdu przez internet. Jak wiecie, można to zrobić właśnie internetowo. W Polsce w ogóle nie jest tak źle, bo jeździmy sobie bez prawa jazdy na komóreczkę, jeździmy sobie bez dowodu rejestracyjnego na komóreczkę, czy nawet bez y, kwitka za O C też na komóreczkę, wszystko z poziomu mObywatel i to naprawdę jest duża jakościowa zmiana, nie wszędzie za granicą tak jest, ba powiedziałbym, że na tle innych państw Unii Europejskiej to się naprawdę nieźle wybijamy do przodu i za to naprawdę Ministerstwu Cyfryzacji jak największe gratulacje. Natomiast jeżeli chodzi rzeczywiście o kwestię zgłoszenia nabycia lub zbycia pojazdu, to chciałem Wam powiedzieć nie tylko o tym, jak to zrobić fizycznie, bo zakładam, że wielu z Was wie, chociaż ja akurat miałem pewien problem i chcę Was na to uczulić, ale też chciałem Wam powiedzieć, jak wygląda kwestia naliczania, a w zasadzie nawet nie tyle naliczania, co procedura ukarania Was za niezgłoszenie czegoś takiego, bo wbrew pozorom nie jest to wcale takie oczywiste i można się zdziwić. Ale do brzegu. Sprzedałem swoje Volvo V siedemdziesiąt, bo mam kuźwa pecha ostatnio. Jak przez ponad dwadzieścia lat, jak jeżdżę, raz w życiu wymieniłem sprzęgło. Tak w zeszłym roku, jak pamiętacie, wysypało mi się sprzęgiełko pod domem w S siedemdziesiąt, a w ostatnim czasie wysypało mi się też w S sześćdziesiąt, a że ostatnio cierpię na y, nadmiar pojazdów przy niedoborze gotówki, no to doszedłem do wniosku, że jedną furę skreślamy ze stanu floty. Zadzwoniłem do kolegi, który szukał takiego samochodu, więc sprzedaż się odbyła w stylu daję stówę i zabieram. Autentycznie był w zasadzie godzinę po tym, jak do niego zadzwoniłem i to z lawetą, żeby ten samochód zabrać. No i wszystko w porządku. Tyle tylko, że właśnie po sprzedaży takiego samochodu, czy też zakupie samochodu, jesteśmy zobligowani artykułem siedemdziesiąt osiem, jeżeli mnie pamięć nie myli, prawa o ruchu drogowym, do zgłoszenia staroście takiego faktu. I nigdy nie miałem z tym żadnego problemu. Zawsze robiłem to przez internet, wszystko było intuicyjne, ale właśnie do czasu owego Volvo V siedemdziesiąt. A skoro mówimy o tym, że mam deficyt pieniędzy, no to oczywiście, że partnerem tego odcinka jest najlepsza porównywarka ubezpieczeń mubi kropka p l. Zrobiłem sobie kalkulację dla swojego Volvo V siedemdziesiąt, którego na szczęście już nie mam i okazuje się, że taki samochód, żeby dzisiaj ubezpieczyć, potrzebuje co najmniej pięćset pięćdziesiąt złotych, ale korzystając z Mubi, no pewnie, że możecie liczyć na sto pięćdziesiąt zeta cashbacku, czyli w zasadzie ubezpieczyłbym ten samochód za cztery stówki, a przypominam też, że Gdy skorzystacie z oferty mubi, dostajecie swój prywatny link, który możecie wysłać znajomym i wtedy, jeżeli ktoś z tego linku ubezpieczy samochód, to wy dostaniecie jeszcze pięć dych jako pośrednik. I też przypominam, że cashback legendarny już sto pięćdziesiąt zeta działa na dwie polisy, więc możecie sobie dwa pojazdy w skali roku ubezpieczyć, czyli w sumie zyskujecie trzy stówki od mubi i Motoprawdy. Z tego co ja wiem, chociaż być może się mylę, jeżeli tak, to mnie uświadomcie, nie da się zgłosić sprzedaży pojazdu przez samą aplikację mObywatel, ale da się to zgłosić przez internet, jeżeli oczywiście macie swój ten profil zaufany, tam możecie się bankowością elektroniczną logować i tak dalej. No i oczywiście musicie też mieć fotkę albo skan umowy, czy też faktury, w zależności od tego, jak żeście to auto nabyli, czy też sprzedali. Może też być umowa darowizny, ble, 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 nieważne. I żeby zgłosić coś takiego, wszedłem sobie na gov kropka p l i tam trzeba odpowiedzieć na kilka pytań, po czym przekieruję Was do stosownego formularza. Odpowiedziałem na te pytania, zalogowałem się i no ząg, bo e, rzeczywiście tam jest lista waszych pojazdów i żeby zgłosić, że dany pojazd sprzedaliście, wystarczy kliknąć sobie na liście ten pojazd i tam jest wyślij zgłoszenie o sprzedaży. No i dalej powinno już pójść intuicyjnie. No ale jak się zalogowałem na ten swój profil, to się okazało, że na liście moich pojazdów nie ma Volvo V siedemdziesiąt. Jest Volvo S siedemdziesiąt i o mały włos, a zgłosiłbym jego sprzedaż, natomiast nie ma V siedemdziesiąt. Żeby było śmieszniej, jak sprawdziłem sobie na telefonie w aplikacji mObywatel, która aktualizuje się trochę później, to tam miałem na odwrót. W mObywatelu miałem Volvo V siedemdziesiąt, ale nie mogłem zgłosić sprzedaży właśnie z poziomu aplikacji, natomiast do dzisiaj nie mam tam swojego S siedemdziesiąt, nie wiem dlaczego. Nie wnikajmy. Próbowałem na wszelkie różne inne sposoby zgłosić sprzedaż tego V siedemdziesiąt właśnie przez internet i za każdym razem przekierowywało mnie do tej mojej listy pojazdów, na której tego samochodu nie było. Po którymś razie już nie wytrzymałem, wziąłem za komórkę, zadzwoniłem do Wydziału Komunikacji, no i pytam się, co mam zrobić, jak tego samochodu nie ma na liście. No i pani w Wydziale Komunikacji poinformowała mnie, że no jeżeli takiego samochodu nie ma na liście, to być może nowy właściciel zdążył go już przerejestrować i w takim przypadku niestety, ale trzeba będzie się wybrać do Wydziału Komunikacji, odstać swoje, złożyć wniosek, ewentualnie położyć go na skrzynkę podawczą lub wysłać pocztą, cytat, nie da się tego zrobić internetowo.
Ale ja się nie poddawałem, bo pamiętam, że kiedyś zgłaszałem sprzedaż przez taki formularz, który wypełniało się z ręki i tam można było podać zarówno rodzaj pojazdu swój, który sprzedałeś, jak i dane nowego właściciela. I dopiero mnie tknęło, gdy właśnie zadzwoniłem sobie do nowego właściciela, bo jak powiedziałem, sprzedałem samochód koledze. No i usłyszałem, że dokonał niemożliwego, cieszył się jak dziecko, że zrobił mistrzostwo świata, bo w ten sam dzień, w który ja chciałem zgłosić sprzedaż, on ten samochód zarejestrował. I słuchajcie, dopiero po tej wiadomości, gdy piąty, szósty czy dziewiąty raz wypełniałem ten formularz na gov kropka p l, tknęło mnie, że jedno z pytań brzmi, czy moje dane znajdują się w dowodzie rejestracyjnym. Więc jako sprzedający za każdym razem zaznaczałem, że tak, znajdują się w dowodzie rejestracyjnym, bo przecież dałem go nowemu właścicielowi. Ale właśnie w tym momencie mi kliknęło, że skoro nowy właściciel zdążył przerejestrować ten samochód, to on ma też nowy dowód rejestracyjny i wtedy moje dane nie znajdują się w tym dowodzie. Naprawdę dwa dni kombinowałem, zanim na to wpadłem. Być może dla Was jest to oczywiste, dla mnie nie było, no bo jako sprzedający ja nie mam możliwości zweryfikowania tego, czy nowy właściciel ten samochód zarejestrował. I jeżeli ja się nie kapnę, że brak samochodu na liście może oznaczać właśnie to, że nie jest to błąd cepiku, tylko po prostu auto zostało już przerejestrowane, no to nie kliknie mi, że ono ma nowy dowód i w tym dowodzie już moich danych nie ma. Więc jeżeli będziecie mieli taki problem, to jak system na tej stronie gov kropka p l zapyta Was, czy Wasze dane są w dowodzie rejestracyjnym, to zaznaczcie, że ich nie ma. I wtedy przekieruję Was do takiego właśnie czystego blankietu, gdzie będziecie mogli podać zarówno dane swoje, dane nabywcy, jak i dane pojazdu, wysłać i nie będziecie musieli iść do Wydziału Komunikacji, czy też wysyłać takiego zgłoszenia zwykłą, normalną pocztą. Trochę może wychodzę na debila, bo być może dla Was to jest oczywiste, dla mnie wcale nie było i nie było to intuicyjne i tak sobie pomyślałem, że może nie ma sensu nagrywać tego filmu, ale z drugiej strony jak chociaż jednemu z Was oszczędzę konieczności pójścia właśnie na państwową pocztę, czy też do urzędu i dzięki temu, co Wam powiedziałem, będziecie mogli sobie właśnie wysłać takie zgłoszenie, no to dochodzę do wniosku, że jednak było warto zrobić z siebie kretyna przed y, kamerą i skorzystajcie proszę z tego. Natomiast pomijając kwestię techniczną zgłoszenia, chciałem, żebyście mieli świadomość, jak wygląda kwestia kar za takie zgłoszenie, bo wszędzie jest napisane, że oczywiście Tam od dwustu do tysiąca złotych i to w zasadzie tyle. To nie jest tak, że wy idziecie do urzędu i płacicie karę przy okazji jakiejś tam rejestracji albo wyrejestrowania innego pojazdu, tylko decyzja o tej karze przychodzi do was pocztą. Ostatnio jeden piseł, yy, poseł, w sumie poseł PiSu, więc piseł, napisał taką bardzo ciekawą interpelację, która skłoniła mnie do tego, że sobie podzwoniłem po urzędach, żeby właśnie ustalić, jak to jest w praktyce. I poseł zwracał uwagę na to, że często jest tak, że urzędom się w ogóle nie opłaca nakładać na was tych kar, bo y, uruchamia się wtedy całą procedurę kary administracyjnej, a to oznacza, że jeden z urzędników z Wydziału Komunikacji musi być fizycznie oddelegowany do tego, żeby pilnować tych wszystkich procedur, czyli zrobić listę, kto powinien być ukarany, rozesłać zawiadomienia, potem y, sprawdzać y, odpowiedzi na te zawiadomienia, bo wy możecie się do tego ustosunkować, a potem nakładać jeszcze decyzję administracyjną, też wysyłać do was pocztą i tak dalej. Zwracam waszą uwagę na jeden artykuł, chodzi mi dokładnie o artykuł sto czterdzieści M B Prawa o ruchu drogowym, ja go przeczytam. Kto będąc właścicielem pojazdu zarejestrowanego na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej wbrew przepisowi artykułu siedemdziesiątego ósmego nie zawiadamia starosty o nabyciu lub zbyciu pojazdu, podlega karze pieniężnej w wysokości od dwustu do tysiąca złotych. Kropka. Zwracam waszą uwagę na podlega karze pieniężnej, a potem kropka. Nie jest tak, że urzędnik może wam nie naliczyć tej kary. Otóż ten artykuł mówi wprost o tym, że on musi was ukarać. Więc jeżeli dostaniecie na przykład pisemko z Wydziału Komunikacji, że dostaliście tam najniższy wymiar kary dwieście złotych, pójdziecie z tym pisemkiem do Wydziału Komunikacji i będziecie tam stać i marudzić, że macie chorą córkę, to nic nie ugracie. Dokładnie tak samo, jeżeli odpiszecie na to pismo z podobnymi argumentami. Nie ma żadnego prawnego mechanizmu, który pozwalałby na to, żeby nie ukarać was za brak zgłoszenia nabycia czy zbycia pojazdu. Po prostu kara obligo musi być. Wielu z was idzie zarejestrować samochód, przy okazji wyrejestrowuje jakiś inny i urzędniczka wtedy mówi, no ale tu będzie kara. A wy mówicie, no tak, tak, przepraszam, ble, ble, ble. Rejestrujecie to auto i ta urzędniczka tej kary nie nalicza. I wracacie do domu zadowoleni, tak hehe, jaki jestem wspaniały, wyprosiłem, nie dostałem kary. A tak naprawdę gówno prawda, bo po prostu jeszcze nie ruszyła egzekucja tej kary. Wy dopiero zostaliście wrzuceni do worka z napisem ściągnąć co najmniej dwieście złotych i dopiero później inny urzędnik z Wydziału Komunikacji musi nad tym przysiąść, No i porozsyłać, jak powiedziałem, zawiadomienia, że taka kara Wam y, przysługuje i możecie na takie zawiadomienie y, odpisać lub nie, to już od Was tylko zależy. Ja jednak bym proponował odpisać, no bo y, od tego urzędnika będzie zależał wymiar tej kary, a widełki są dosyć znaczne, między dwieście a tysiąc, więc jeżeli dobrze tam się posypiecie popiołem, no to pewnie dostaniecie te dwieście, a jak go olejecie, no to cholera wie, możecie dostać i tysiąc, bo tak, bo kara się Wam należy i nie ma, jeszcze raz przypominam, od tego odwołania. Przypominam, że nie, nie jest tak, że musimy samochód zarejestrować po zakupie. Nie, nie musimy, wystarczy, że zgłosimy nabycie, ale tak jak powiedziałem, jeżeli zgłaszacie zbycie pojazdu i nagle się okazuje, że logując się do tych waszych wszystkich systemów takiego samochodu nie ma na liście, to wróćcie do gov kropka p l i zaznaczcie, że waszych danych nie ma w dowodzie rejestracyjnym. Oczywiście tam nie ma żadnej pomocy, jest tylko wybór tak albo nie, więc tu wchodzę ja i mówię, jak sobie to zaznaczyć, żeby się nie wrypać. No i zgłoście po prostu wpisując z ręki w formularzu, bo naprawdę to nie jest tak, że tej kary może nie dostaniecie. Dostaniecie ją na pewno, a może dostaniecie po prostu tą najniższą, czyli dwieście złotych. Tutaj przy okazji to jest kara administracyjna, więc jeżeli mnie pamięć nie myli, musiałbym sięgnąć do K P A, ale z pamięci bodajże pięć lat jest przedawnienia, więc może być tak, że wy kupicie samochód, pojeździcie nim dwa lata, sprzedacie, zapomnicie w ogóle, że już kiedykolwiek mieliście takie auto i po następnych trzech latach przyjdzie do was kwit z urzędu, żeby zapłacić tysiąc złotych kary i nie ma zmiłuj, bo jak powiedziałem, kara się należy i koniec. Podsumowując, mijasz fotoradar, nie wciskaj gazu, bo dostaniesz strzała w plecy. I dwa, jeżeli yy, nie daj Boże zapomni Ci się zgłosić sprzedaż lub nabycie samochodu, to karę możesz dostać przez następne pięć lat, więc się nie zdziw, żeby nie było, że nie mówiłem. Na dzisiaj tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło i zdrowo, MotoPrawda w internecie, pozdrawiam. Paweł Rygas.